Moi drodzy, strasznie pracochłonne jest to pisanie bloga i opisywanie moich przeżyć. Ostatnio spędziłam nad tym ponad półtora godziny, a ja nie mam tyle czasu, żeby poświęcić po prostu na jakieś tam opisywanie tego, co robię. Chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj mamy poniedziałek, czternastego kwietnia. Wstałam sobie o godzinie piątej czterdzieści, tak jak poprzednio odsłuchałam swoich afirmacji, zjadłam śniadanko, dwa jajka na miękko i jedną parówkę, do tego dwie kromki chleba żytniego, takiego bez drożdży, żeby mieć energię w ogóle do ćwiczeń. Poszłam na siłownię. Godzina siódma piętnaście, zwarta, gotowa do ćwiczeń. Włażę na salę do ćwiczeń, a tam ten sam koleś zajmuje mi bieżnię. Już byłam wkurzona. Poszłam do baby, do pani recepcjonistki, zapytać, co jest pięć, kiedy druga bieżnia będzie sprawna. Pani mi powiedziała, że w tym tygodniu ma przyjechać serwis. Wróciłam więc na salę i zaczęłam ćwiczyć. Zaczęłam ćwiczyć brzuch. E, jakie ćwiczonka postaram się podlinkować w, może w komentarzach. E, robiłam coś takiego jak, jeśli źle wymawiam, to sorry. E, czyli tak, allachy z obciążeniem dwadzieścia kilogramów. Próbowałam dwadzieścia pięć, ale niestety nie dałam rady podnieść. Potem, moi drodzy, talerz, ten po prostu nogi w górze, talerz w ręku, talerz, moi drodzy, e, ogromny ciężar, pięć kilo. I takie tam, wiecie, przekładanie. E, po, wrzucę Wam linki w opisie, bo oczywiście, moi drodzy, zanim się wzięłam za te ćwiczenia, pooglądałam sobie e, takie rolki instruktażowe, w jaki sposób poprawnie wykonywać te ćwiczenia. <laughs> Na pewno nie wykonałam ich w stu procentach poprawnie, ale moim zdaniem najważniejsze w tym wszystkim jest to, że naprawdę bardzo się starałam. Ile mogłam, tyle zrobiłam. Na siłowni byłam dzisiaj godzinę piętnaście. I teraz dalej, kolejne ćwiczenie na brzuch. To było, e, że w pozycji leżącej nogi do góry, to znaczy tak, mm, pozycja leżąca, ręce pod dupkę i nogi po prostu wyprostowane do góry, razem z dupką do góry. <laughs> I to nie jest właśnie ćwiczenie na tyłek, tylko na brzuch. I w brzuchu to dopiero czuć. E, więc te nogi do góry. Też oczywiście sugerowałam filmami z, in-, z internetu w tym zakresie. No i brzuch, planki. E, moi drodzy, pięć razy po piętnaście sekund. Ledwo dałam radę.
Na koniec, moi drodzy, a jeszcze Wam powiem, w czasie kiedy wykonywałam sobie te ćwiczenia na macie, wyobraźcie sobie, że ten facet, który mi zajął bieżnię, bezczelny cham, śmierdzący, przyniósł ten swój smród koło mnie w ogóle, zaczął ćwiczyć. Tam, umówmy się, na tej siłowni nie ma miejsca, więc on ćwiczył prawie po prostu przy samej mnie. A miał mnóstwo miejsca, mógł sobie wziąć karimatę i pójść w pizdu gdzieś dalej, ale nie. Śmierdzący, upocony, zaczął ćwiczyć koło mnie. Naprawdę sorry za wyrażenie, ale jebało od niego tak, jakby się rozkładał już od wielu, wielu lat. Ten zapach to był zapach po prostu grzybów połączonych z takim kwasem człowieka, który nigdy w życiu się nie oczyszczał i żre byle co. Więc jeszcze przy mnie po prostu przylazł z tym smrodem, poćwiczył kilka minut, smród zostawił, poszedł w pizdu. Więc moi drodzy, po prostu doświadczenia tragiczne. E, jak skończyłam swoje ćwiczenia, bieżnia była wolna, poszłam na bieżnię. Z racji tego, że w zeszłym tygodniu poćwiczyłam dosyć sporo na nogi i pośladki, no i na tej bieżni też sporo kilometrów zrobiłam, to dzisiaj nie chciałam już w taki sposób nadwyrężać po prostu swojego ciała. Zresztą też cały czas czuję to obciążenie w, z tyłu w nogach, w tyłku i ogólnie em, z racji tego, że postanowiłam sobie podzielić te ćwiczenia w taki sposób, że raz ćwiczę górę, raz brzuch, raz dolne partie ciała, e, po to, żeby cały czas nie obciążać tych samych partii, no bo pamiętajmy jednak o tym, no moi drodzy, ja zostałam okaleczona przez lekarzy. Zapalenie szpiku i kości, e, przeciążenie, przetrenowanie może skończyć się dla mnie tragicznie. Więc z racji, e, z racji tego, że ja tą moją nogę chcę poruszyć, rozćwiczyć, nie chcę zrobić sobie krzywdy, powoli, małymi kroczkami, bo mm, tak jak Wam wspominałam, ja od lutego y, ćwiczyłam już z moim kolegą, ale to były takie ćwiczenia po prostu, żeby się rozruszać, rozciągnąć, natomiast nie były to ćwiczenia siłowe. Teraz raczej staram się wykonywać ćwiczenia siłowe <laughs> na tyle, na ile mam siłę. W dużej mierze są to ćwiczenia, które mi pokazała moja siostra. Nie wszystkie pamiętam, ale rolki w internecie mi przypominają właśnie to, co pokazywała mi moja siostra. No i rzeczywiście te ćwiczenia, które mi pokazywała moja siostra, one dają w tyłek, one są efektywne na te partie ciała, które robimy, czyli góra, brzuch, dół.
Tak nie bardzo to wszystko przemyślałam, bo powinnam zacząć od góry. W środę powinnam robić brzuch, a w piątek nogi. Z racji tego, że miałam przygotowane wczoraj ćwiczenia na brzuch, to zaczęłam od brzucha, więc w środę pójdę robić po prostu górę. Trochę to odwrócę, ale już w następnym tygodniu postaram się to robić po prostu po kolei. <laughs> Taki chaos po prostu logistyczny u mnie panuje. Boję się tylko tego, że dostanę miesiączkę i nie będę mogła iść na siłownię w tych pierwszych dniach, ale dobra, zobaczymy. Nie uprzedzajmy faktów. Więc moi drodzy, e, poszłam sobie na tą bieżnię, miałam w planach zrobienie trzech kilometrów, ale z racji tego, że bardzo czułam w tyłku te ostatnie ćwiczenia, a byłam w sobotę na siłowni, postanowiłam potraktować się troszkę łagodniej, zrobiłam dwa kilometry, ale pójdę jeszcze sobie na spacer do Puszczy Bukowej i tam po prostu zrobię te trzy kilometry e, po prostu na łonie natury. Myślę, że to będzie dla mnie zdrowsze, może niekoniecznie biegając, a może wezmę sobie, ale nie, ja nie mam butów w ogóle do biegania, e, takich na zewnątrz, bo mam buty do biegania na siłownię, ale butów do biegania e, na dwór nie mam. A może trzeba byłoby kupić. Ale pytanie, czy ja będę biegać na dworze? <laughs> Dajmy sobie spokój, moi drodzy. Każdy powód jest dobry, żeby nie ćwiczyć, nie chodzić, żeby w ogóle nic nie robić. Ja się o tym doskonale przekonałam. Przecież jak ja chciałam iść na siłownię, no to pierwszym problemem były buty. Jak już kupiłam te buty, no to kurde, nie mam się w co ubrać. Jak ja mam? Jak taka wiocha chodzić na siłownię, wszyscy są jakoś poubierani, a ja co? A ja to gorsza? Potem jak już sobie kupiłam, wiecie, te staniki takie na siłownię, jak już miałam leginsy, jakieś po prostu <laughs> koszulki, no to jak ja mam chodzić na siłownię? Przecież ja nie mam torby. Wszyscy chodzą z torbami, a ja jak wieśniak z reklamówką albo z taką torebką? Naprawdę? Co ja gorsza? No i kolejne pieniądze poszły yy, na torbę. No i moi drodzy, a potem się pojawiły kolejne problemy, no bo na siłowni nie ma osłon na gryfa. Jak ja mam ćwiczyć, jak ja nie mam rękawiczek, a mnie przecież moje rączki tak bardzo yy, bolą, potrzebuję rękawiczek, potrzebuję osłony na gryfa, a jeszcze jakieś inne rzeczy by się przydały. To te takie, yy, no, jak to się mówi, takie te rękawy, które się zapina na kostkach, żeby podpiąć do karabińczyka, żeby po prostu <laughs> pociągnąć. Wszystko, moi drodzy, może być problemem, ale w momencie, kiedy już mamy wszystko, Tak by się wydawało, że już mamy wszystko, jesteśmy zwarci, gotowi. Nawet mamy dwa bidony, żeby po prostu nie musieć ich ciągle myć i cudować i kombinować, więc możemy mieć wszystko. A powód, żeby nie iść i nie ćwiczyć, i tak się znajdzie. Każdy powód jest dobry, umówmy się. Więc moi drodzy, dzisiaj u mnie to była godzina piętnaście na siłowni i tak chciałabym orientacyjnie e, nie spędzać więcej czasu na siłowni, bo po prostu e, ja nie mam na to czasu i ja nie będę chodzić. Po prostu dwie godziny, trzy razy w tygodniu to jest za dużo. E, niech to będzie ta godzina piętnaście, godzina trzydzieści, taka intensywna do domu i nara. Także to jest relacja z dzisiejszego dnia, a ja lecę do pracy, później na spacer do puszczy.